Dlatego też można powiedzieć, że się uaktywniłem bardziej, bo też czuję to zagrożenie. Nie chciałbym, żeby moja walka poszła na marne. I dziękuję Tobie za to, że tak aktywnie działasz też w tym temacie.
Ja między innymi, wiesz co, te filmy robię czasami z tym, i z ciebie między innymi zaprosiłem, właśnie też czuję to zagrożenie, że to pajacowanie, te głupoty mogą wrócić i dlatego między innymi cię zaprosiłem, żeby przypomnieć twoją historię i twoją walkę z systemem, nie?
Tak, oboje już jesteśmy żołnierzami rezerwy w tym samym stopniu. No ale to tak jakby widzimy szerzej, że to może się zatrzymać na wojsku albo się rozlać na całe społeczeństwo, bo już nikt wtedy tego społeczeństwa nie obroni.
Zgadza się.
Były podwładny wiedział, jaki mam stosunek do tego bezprawia, wiedział, że walczę z tym na każdej możliwej płaszczyźnie i przedstawił moją sytuację posłowi Braunowi. Jak już mogłem porozmawiać, to po wojskowemu przedstawiłem sytuację. Sprawa wygląda tak, ja zrobiłem to, złożyłem meldunek do wyższego przełożonego, zawiadomienie na prokuraturę o możliwości popełnienia przestępstwa. Poseł się spytał tylko, z jakiego artykułu, ja mówię dyskryminacja i przekroczenie uprawnień i poseł powiedział, panie poruczniku, musi pan we wtorek wystąpić w Sejmie na posiedzeniu zespołu parlamentarnego. I pierwsze, co chciałem powiedzieć, to nie ma mowy. Ale jak tylko wziąłem wdech, to tak jakby w ułamku sekundy przeszły mnie wszystkie warianty, co się może stać, jak to zrobię i co się może stać, jak tego nie zrobię, jak nie wykorzystam tej okazji. I przestraszyłem się tego, co by się stało, gdybym tego nie zrobił, bo to też dotyczyło, może to wyolbrzymiłem, ale dotyczyło to przyszłości, mojej przyszłości i wielu, wielu innych.
Dowódcy jednostek, pułkownicy, generałowie tempo wykonywali rozkazy polityków, a teraz oni mówią, że to nie my, że to było dobrowolne.
Ja żałowałem najbardziej jednego, że nie było w moim pododdziale drugiego takiego dowódcy kompanii. Dwóch dowódców kompanii to już jest połowa batalionu i takiej sile nie przeciwstawi się dowódca batalionu. To jest takie proste, żeby stać jeden za drugim. Wpaja się żołnierzom braterstwo, lojalność, oddanie, ale używają tego jak jakiś frazes, jak określenie, jak jakaś forma zaklęcia, żeby żołnierze podwładni wykonywali każdy rozkaz przełożonego.
Chciałbyś jeszcze wrócić do służby? Po tym wszystkim?
Powiem tak, ja bardzo ceniłem sobie to, co robię i uważam, że byłem w tym dobry. Moi podwładni cenili sobie moje zajęcia, mówili, że są najlepsze. Bardzo lubię szkolić. No tak, ale czy tutaj chodzi o to, żebym ja robił to, co chcę, albo to, co mi się podoba? Bo uważam, że nawet jakbym wrócił teraz do wojska, a w wojsku dzieją się rzeczy, które nie powinny się dziać, to ja będę tylko legitymizował działania moich przełożonych, z którymi się nie zgadzam. Bo uważam, że nie powinno dojść do takiej sytuacji jak przymuszanie żołnierzy do wzięcia udziału w eksperymencie medycznym. Uważam, że nie powinno dojść do takiej sytuacji jak oddanie za darmo większości naszego uzbrojenia. Co z tego, że była decyzja polityczna? Jeżeli żołnierz przysięgał stać na straży konstytucji, strzec honoru żołnierza polskiego i jeżeli funkcją wojska jest funkcja obrony narodu przed zagrożeniem zewnętrznym, jeżeli dochodzi do zmuszania żołnierzy do wzięcia udziału w eksperymencie medycznym, jeżeli dochodzi do rozbrojenia armii i generałowie, pułkownicy, oni po prostu to robią bez refleksji, to to dla mnie już nie jest wojsko.
No niestety nikt nie zareagował. Nikt nie zareagował w tym, przynajmniej oficjalnie nie było w mediach nic słychać. Ja o tym mówiłem. Parę osób o tym mówiło gdzieś tam ze środowiska cywilnego, no ale z żołnierzy zawodowych, oficerów nikt o tym nie mówił, nie?
No właśnie, ja nie rozumiem czegoś takiego, bo dla mnie to jest proste i logiczne, że żołnierz służy narodowi, a nie swoim przełożonym. Żołnierz podlega przełożonym tylko w zakresie pełnienia służby, która pełniona jest zgodnie z regulaminem i zgodnie z prawem. Nielegalne rozkazy są przestępstwem i wykonywanie nielegalnych rozkazów też jest przestępstwem. Nie rozumiem, jak może dochodzić do sytuacji, w której takie rozkazy są wydawane i jeszcze do takiej sytuacji, w której te rozkazy są wykonywane. I są niektóre komentarze, dzisiaj na przykład przeczytałem, że mamy 270-tysięczną armię i jeżeli każdy żołnierz zacząłby podważać rozkazy przełożonych, to byłaby anarchia. Ja się z tym nie zgodzę. Anarchia jest wtedy, kiedy przełożeni wydają bezprawne rozkazy i są one wykonywane przez podwładnych, bo się boją przełożonych, boją się postawić, boją się działać zgodnie z przysięgą wojskową, boją się działać zgodnie z konstytucją i ustawami. No i tak naprawdę boją się stać na straży narodu. No to jest moim zdaniem właśnie anarchia.